Oto nasz bonusik, słuchajcie, na koniec dnia i koniec naszej wycieczki. Bo stąd lecimy prosto na bazę, pakujemy się na przyczepy i spadamy do Polski. Ale zobaczcie to. Fotka cyknięta, wszystko zrobione, ale do domu sto sześćdziesiąt pięć kilometrów, do bazy. A jeszcze dzisiaj się spakować i jechać, nie?
Mam nadzieję, że widać moje oczy.
<laughs> Patryś się nie spodziewał, że to tak daleko, no ale przez Szwajcarię jechaliśmy.
<laughs>
Było nieźle. No dobra, walimy tam, nie ma co.
Tak jest.
Pojedziemy po Olsztyńsku. Łoto tu. <laughs> To się nam zrobił powrót, kurde. No, mamy kawałek drogi do domu, ale to nic. Najważniejsze, że odhaczone, najważniejsze, że najfajniejsze miejsca zobaczyliśmy, zwiedziliśmy i jest naprawdę tu bardzo fajnie. Teraz nawet jeśli e, mamy zrobionych tyle kilometrów, to na pewno będę się czuć wyjeżdżony na motocyklu i dupa mnie jest, e, już boli mnie tyłek. Rano już bolał. A jeszcze czeka nas dzisiaj pakowanie motocykli i w nocy, nad ranem w zasadzie, lotka na bazę. Mam nadzieję, że tym razem trasa będzie przyjemniejsza, to znaczy, że nie będziemy mieli jakichś kłopotów po drodze, przestojów, wypadków i innego badziewia, bo masakra, że uda się nam wrócić w jakichś normalnych warunkach. Czeka nas cała noc jazdy. Ale widoczki znowu. Wracamy na bazę, sto sześćdziesiąt kilometrów. No nie mało, ja wiem, ale nie ma wyjścia. Tak odjechaliśmy dosyć daleko. Zresztą miało być trzysta coś kilometrów, nie? W ogóle całej trasy. trzysta czterdzieści chyba, czy ile? No i jest. Może wejdzie nawet więcej. Nie, nie widzę teraz, ile mamy zrobione, nie będę tam dłubał. Ale walimy po prostu ogień. Łoto tu.
No przy takiej jeździe to nam paliwka na zbyt długo nie starczy. Wiecie, jest tak okropnie gorąco, że po, po prostu masakra. trzydzieści dwa stopnie. To nawet motocyklem nie idzie jeździć, no. Tragedia jakaś. Kuźwa. Jak to tu funkcjonować? Ludzie pochowani po krzakach, o. Odpoczywają po prostu. Straszna sieczka, jeśli chodzi o temperaturę. Ruch też niby niedziela, ale nie mały. W zasadzie pewnie sami turyści. No i winkle. Winkiel na winklu. Ciężko tu jest szybko wrócić na bazę. Ale mam dość jazdy, ale podgoniliśmy autostradką i zostało pięćdziesiąt kilometrów, więc tak dosyć rozsądnie. Chociaż czas za specjalnie nam nie ubył. O, tam z boku jeszcze był tunel stary. Ale przełęcz, patrzcie. Przełęcz w sensie skała i, i kurde rzeka. Normalnie najchętniej to bym tam wybrał się na spływ. Rewelacja. Ciekawe, czy takie robią tutaj. Super sprawa. O, trochę w cieniu. Nareszcie. Kurde. O. Powiem wam, że na dole jak się zjedzie z gór, to jest nieznośnie. To, to się nie da, nie da żyć tam. Nie wiem, jak oni tutaj funkcjonują. Chodzą na rowerki i w ogóle i wszędzie. Jest tak gorąco, że to nie ruszyłbym się z domu. Na motocyklu jest gorąco, słuchajcie, jedziecie dwie paczki i dmucha na was wiatr, który jest cieplejszy od wszystkiego. No po prostu czujecie, jakby suszarka na was dmuchała. Takie jest odczucie. Masakra jakaś. Naprawdę, to jest, kurczę, nie do pomyślenia. Wcale się nie dziwię, że oni tutaj w ciągu dnia to w ogóle nic nie robią i nigdzie ich nie ma, bo tutaj nie da się funkcjonować w ciągu dnia. A już chyba teraz jest taka najgorętsza godzina w ogóle. dziewiętnasta. Tak u nas bynajmniej jest, to tutaj pewnie też. Ale to był wyjazd. Ja pierdziu. Co ja mam dużo mówić, no. Chyba tu. Mam nadzieję, że dobrze zjechałem. Rozjazd w...
W tunelu, kurda. I weź załatw, którędy masz jechać. No chyba dobrze. Alpy, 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 Alpy do obrzydzenia Alpy. Ha. No i tak jak miałbym być szczery, to już to jest, kurczę, naprawdę do obrzydzenia. Już czwartego dnia nie pojechałbym w taką trasę. Nikt by mnie nie namówił na to, żeby znowu zrobić czterysta czy tam trzysta kilometrów po górach. O nie. Jeszcze po górach jak górach, ale tak jak tutaj jedziemy, no po prostu jest tak gorąco, że to jest masakra jakaś. Nie da się tego opisać po prostu, no. Jak się wjeżdża w cień, jest trochę chłodniej albo poczuje się powietrze, które nie jest cieplejsze niż wy, to jest zajebiście. Mamy cały czas teraz, o, w cieniu jedziemy trzydzieści sześć stopni, o tam droga idzie. Ciekawa, co? Doklejona do góry. Ta, którą my jedziemy, pewnie też. Eee, dobra, trzeba trochę jechać, bo będziemy tu stać i nic się nie będzie działo. Mamy końcówkę paliwa, ale pięćdziesiąt trzy kilometry. Dojedziemy, choćby była rezerwa. Nie wiem jak u Patrysia, ale myślę, że ma taką samą ilość paliwa jak, jak ja. A gdzie on jest w ogóle? O, nie ma Patrysia, gdzie on jest? Przed chwilą go jeszcze słyszałem. Jest, jedzie, wyprzedza. A tu po lewej idzie autostrada. Zobaczcie, jak ona jest zrobiona. To ta autostrada, którą będziemy wracać do domu. No, tak wygląda. Nie wygląda wcale tak bezpiecznie jak, e, tam na górze. W sensie, że to takie, no taki most po prostu. O, i to niesamowite w ogóle, że oni tyle tego mają. Drogę na górze, drogę na dole. O, jak tu przyjemnie. O, było chwilę. Troszeczkę w cieniu. No nie, i znowu, ale tylko kawałeczek. Super, jak jest w cieniu droga, to zupełnie inaczej się jedzie. Chciałem powiedzieć, że ostatnio jak byliśmy na Słowenii, Słowacji, to jechaliśmy też taką podobną drogą. No, może nie aż tak, nie aż w takim wąwozie górskim, ale jednak też tak wzdłuż rzeki i też były takie, no, podobnie droga wyglądała po prostu. No, tuneli nie było, ale ta droga szła wzdłuż rzeki, lawirowała sobie lewo, prawo. Fajna sprawa. O, pojedziemy kawałek. Bardzo podobna. Tylko takiej skały nie było, nie było takich gór, ale bardzo fajna. Tam też są fajne drogi, można sobie pojeździć. Naprawdę bardzo ciekawie. O, ciekawe, co tam jest po prawej. Droga? Łaj, zapatrzyłem się.
Patrzcie, tam ścieżka rowerowa jest chyba. No bo cholera wie co. Nie, droga normalnie, ulica. Ale zajebista. A, rowerowa, no mówiłem, że rowerowa. Świetna. Tutaj też na każdym skrawku widać, jak oni to uprawiają, ale ta autostrada wygląda, zobaczcie. No kurna. Fantastico. I co? Główną drogą sobie jedziemy w zasadzie przy autostradzie i też jest zajebista. Też jest fajna. Chciałem pojechać, ale tutaj coś się działo i nie byłem pewien, czy mogę. Patrzcie, jaka dróżka. Uhu! Fantastyczna. Oj, tunelik, będzie trochę chłodniej. No to my powoli będziemy się żegnać, kochani. Będziemy się żegnać z wami. Fajnie, że byliście na tych odcinkach. Postarałem się dla was nagrywać jak najwięcej. Mam nadzieję, że przemieszanie z poplątaniem z trzech kamer jakoś to wyszło i że wam się podobały wszystkie odcinki. Trochę może przydługie, trochę czasami nudnawe, ale mam nadzieję, że jednak obejrzeliście to i fajnie, cieszę się, jak piszecie komentarze, więc nawet jakbyście mieli się cofnąć i coś napisać, to będzie mi bardzo miło. Na wszystkie odpisuję albo opowiadam w relacjach, albo na filmach. Także to też jest super, gdy mogę z wami pogadać w ten sposób. My w zasadzie będziemy kończyć dzień. Jeszcze kawałeczek nam zostało. Pół godziny jazdy, może nie. Pakujemy się na przyczepę jeszcze dzisiaj i będziemy wracać do Polski. W nocy wyjeżdżamy. Jutro jest poniedziałek, więc w zasadzie w poniedziałek mieliśmy być w Polsce pierwotnie, ale prze-, prze-, przedłużyliśmy pobyt powiedzmy o jeden dzień i będziemy we wtorek musieli iść do pracy, bynajmniej ja, nie wiem jak Patryś, Patryś pewnie też. Ale trzeba wrócić teraz do Polski, a jest to kawałek drogi, no jednak kurde, niby daleko i niedaleko, ale jak, jak się daje, jak jest w porządku trasa i nic się nie dzieje, to tak szesnaście godzin i jesteście tu niedaleko i możecie już jeździć motocyklem i fajnie się cieszyć z widoków alpejskich i takich ciepłych alpejskich. A jak chcecie chłodniejsze, to jedźcie do Austrii, trochę bliżej. Jak macie tam gdzieś jechać, to Villach jest świetnym miejscem w Austrii. Ale o tym to nie będę wam teraz opowiadał, może nagram o tym innego vloga. Bo, bo, bo tutaj tak naprawdę chciałem skończyć tego vloga. O.
Alpy, wyjazd dwa dwadzieścia dwa z Fabiczkiem, fabiqmoto kropka p l. Pamiętajcie, jeśli chcecie gdzieś jechać na wycieczkę, to dajcie mi znać. Eee, robię to za kasę, za kasę, za kasę, za kasę. Jest to forma mojej działalności, którą prowadzę. Więc jeśli chcielibyście, żeby zaplanować wam jakiś wyjazd za kasę, albo żeby gdzieś jechać z wami w ogóle może, czy coś, to dajcie znać, fabiqmoto kropka p l, tam znajdziecie wszystkie wytyczne, żeby to zrobić. No i możecie jechać na taką wycieczkę, jak my z Patrysiem tutaj, lub taką luźniejszą, gdzie jeździ się mniej kilometrów. Wszystko zależy od tego, czego chcielibyście doświadczyć. My tutaj wybrałem, nastawiłem się, żeby Patrysiowi pokazać jak najwięcej w ciągu trzech dni jazdy w Dolomitach. No po prostu z siodła motocykla my tak naprawdę nigdzie nie zwiedzaliśmy żadnych miejsc. Zwiedzaliśmy je z siodła motocykla i w zasadzie tak powinno być. To dla mnie to jest najfajniejsza turystyka, ale jeśli ktoś lubi gdzieś też wjechać kolejką na widoczek czy coś, to mogę to też zaplanować. Ale fantazja. Mogę to też zrobić i nie jest to jakimś tam problemem, żeby to tak ogarnąć. I, i to tyle. No, więc no jakbyście chcieli jechać czy coś, to dajcie znać. Nie mam opinii w Google. Moja wizytówka firmy jest pusta w sensie opinii, no bo tych wyjazdów robię dużo, ale to jak na razie to były wszystkie takie ze znajomymi jakimiś, tak jak i jestem teraz z Patrysiem. I też no, on napisze opinię, <laughs> ale powiecie, że jest ona nierzetelna, bo Patryś to mój kumpel. <laughs> No nie wiem, i tak go poproszę, niech napisze, no. Tak czy inaczej zawsze to jakaś wizytówka. Zdjęć mamy mnóstwo zrobionych z tego wyjazdu. Będziemy, ja będę to wrzucać na Instagrama sobie z czasem, ale wrzucę też na moją stronę, gdzieś na Facebooka. YouTube'ek trochę, trochę nie jest zdjęciowy, YouTube'ek jest na odcinki dłuższe. Chociaż też się zastanawiam nad tym wszystkim sensem tego wszystkiego, bo ładować się w Instagrama i ładować się w YouTube'a, a ten YouTube tak naprawdę jest najlepszy z tego wszystkiego. Ta młodzież to se siedzi i tam klika te Instagramy czy tam TikToki, takie, takie, takie tam są odmu-, odmózgacze, ja na to mówię. Najlepsze takie krótkie po prostu materiały, które sobie oglądacie i przewijacie dalej. One nie zostają z wami na dłużej. A YouTube jednak jest o tyle fajny, że z większości coś możecie wynieść, możecie gdzieś jechać, możecie coś fajnego zobaczyć, możecie się posiłkować YouTube'em. Jakoś nie widziałem, żeby na Instagramie ktoś szukał, jak wymienić olej w motocyklu, czy, czy jakiegoś innego poradnika. A na YouTubie te poradniki są i różne filmy podróżnicze, ja też z nich korzystam. Jak wyszukuję fajne miejsca, do których warto jechać, to często biorę je z nagrań innych vlogerów lub podróżników, którzy gdzieś tam byli. Co ciekawe, przeważnie nie są to vlogerzy motocyklowi. O, nie wiem dlaczego, ale jakoś tak ci motocyklowi, których z nami oglądam, to nie wnoszą nic do tematu. No, e, może, może jedynie po wsigirki coś wrzucają takiego sensownego, co da się wykorzystać i zrobić z tego coś dobrego. O, kosa wystaje i skręca. Widzę, widzę, panie jadę. Udało się. Masakra <laughs> mogłaby być. W każdym razie, nie wiem, jak, jak macie jeszcze... No ogólnie to widziałem Blaze on Moto na przykład, taki vlog też, który gdzieś tam e, sobie oglądałem i, i fajny vlog, ale też aż dziwne, że nie ma... Ała, ale dziura. Że nie ma większych, e, więcej oglądnięć, bo gość naprawdę fajnie opowiada, może fajnie opowiada, no tak czy inaczej. Popsigirki też super, e, fajna sprawa, tacy zakochani, taka parka jak ja z Martuś jestem, a nie mogę z nią jeździć teraz, bo mamy już ząca, więc kurde, no nie da się tak, ale jakby widzę ich fajniej, są też fajna para. E, i od nich, e, z ich miejsc, które jeżdżą, to można sobie złapać fajne, fajną inspirację. O, i tam nie wiem kto jeszcze, jak macie jakieś fajne vlogi, to też możecie podesłać. No i tak się na koniec rozgadałem. <laughs> A my sobie tutaj powoli wracamy, ładne widoki są. To dlatego też, no, jak jest ładny widok i jest o czym pogadać, to fajnie pogadać. A nam będzie bardzo smutno już stąd wyjeżdżać tak naprawdę, to taki spokojny poniedziałek by sobie zrobił na luzie, e, pojechał gdzieś na kawę po prostu i siedział na przełęczy, moczył nóżki w jeziorku. Mm, no ale się rozmarzyłem. Nie, słuchajcie, no bądź co bądź od takiej jazdy, jaką teraz robimy, to po prostu jestem e, zmęczony, nie? O, rezerwa nam wskoczyła. U Patrysia pewnie też. Więc jedziemy spokojniutko. trzydzieści pięć kilometrów powinniśmy na rezerwie zrobić, więc nie zamierzam zjeżdżać, tankować już na koniec. Raczej chyba bez sensu, co? Tak mi się wydaje. Muszę się zapytać Patrysia, jak długo jedzie na rezerwie. Zaraz się zatrzymam i go zapytam, żeby nie było, że kurde gdzieś staniemy, ale też tam dwa litry tankować. Chyba że dwa litry zatankować po prostu.
A się go zapytamy. Długo jedziesz na rezerwie? A ty nie masz jeszcze?
Jedną kreskę.
Dobra, to jedziemy. trzydzieści kilometrów.
Bo ile zostało?
trzydzieści. To jedziemy, dawaj.
Jest rezerwa, to damy radę.
No, jedziemy. Co jak co, powiem wam, że jak wjechaliśmy tutaj blisko, już mamy czternaście kilometrów do bazy, która znajduje się w górach. Na tysiąc sześćset metrów bodajże. A tu jesteśmy pewnie teraz na tysiącu gdzieś, to jest znacząca różnica w temperaturze powietrza. Po prostu jest nawet przyjemnie. Zrobiło się. Jest zaje fajnie. O, zupełnie inaczej niż tam. Po prostu tutaj czuję, że to powietrze, które mnie owiewa, jest zimniejsze niż ja. A, ale ulga, no niesamowita. No także tutaj o, w tych wyższych górach to można funkcjonować, no. Gorzej tam, tam na dole, do tej pory, ale to też ta temperatura zmieniła się w ciągu tam, nie wiem, pięciu minut, czy nie wiem, dziesięciu kilometrów. No przed nami jeszcze kilka przydomowych winkielki, winkielków, osiem sześć kilometrów i, i baza. Nareszcie. Oho. Nie no, wyjeździłem się na tym wyjeździe, słuchajcie, naprawdę. Trochę może za dużo nawet. Ale no jak się ma tylko trzy dni, chociaż w zasadzie można było to zrobić też spokojniej, ale co się człowiek będzie rozdrabniać. Odpoczniemy, jak będziemy w domu. O, odpoczniemy, jak będziemy jechać w samochodzie dwadzieścia godzin. Nie no, szesnaście. Ale jak się coś wydarzy po drodze, to może i dłużej. Gdzie ta nasza baza, kurde? Przejechałem, czy co? Nie, tu kościół, dobra. Juhu! I jesteśmy już na miejscu. Ho, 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 ho. Ho, ho. Dojechali. Uhu. Jakoś. Na rezerwie czterdzieści kilometrów. O. <laughs>
Kurwa, jednym strzałem, ja pierdolę.
O.
Dwie godziny, ty.
Co?
sto sześćdziesiąt kilometrów, równo dwie godziny jechaliśmy.
Długo, co? Kuźwa, cały czas ogień, nie?
Ale wiesz, straty w tych, na tych miejscowościach to jest masakra.
O.
Ale pierwszy raz się spotkałem się z takim, że zapierdalasz dwie paki, jakby cię oblewali gorącym tym.
No. No.
Ja pierdolę, jakie gorące powietrze, co?
No, strasznie.
Niesamowite, no.
Ja to już miałem takie w Albanii, jak byliśmy. Na rezerwie zrobiłem czterdzieści sześć kilometrów.
Na rezerwie?
No.
To ty na rezerwie ty jedziesz?
No.
Ja dwadzieścia dwa.
Dlatego jak tam pytałeś się ile, to ja mówię, kurde, no spoko. Spoko, że dojechali. <laughs> No, a ty ile zrobiłeś na rezerwie?
dwadzieścia trzy kilometry, no.
O, to jeszcze, ja czterdzieści. A ciekawe na ile zostało.
<laughs> sto sześćdziesiąt kilometrów jednym strzałem, co za moćki!
No.
<laughs>
Ty, to no dobrze było, kurde.
No, momentami było tak.
Dawać tu jakieś, dawać tu jakieś statystyki.
No to już mówimy.
Kochany, yy, dwadzieścia pięć godzin i dwadzieścia pięć minut jazdy mieliśmy. W ogóle w Dolomitach. Wypaliłem osiemdziesiąt litrów paliwa.
No, dzisiaj czterysta trzynaście kilometrów, najdłużej, no.
Dzisiaj? O kuźwa.
Zaczęliśmy o dziesiątej, jest dziewiętnasta, to ile? siedem godzin.
cztery dwa średnie spalanie.
A, tego to jeszcze nie wiem.
I czterysta piętnaście u mnie.
U mnie cztery jeden. No coś ten twój oszukuje, u mnie czterysta trzynaście i dwa. To skąd dwa kilometry się u ciebie wzięły?
<laughs> No. A jakie spalanie miałeś?
cztery jeden.
cztery jeden, identyk. A nie, u mnie cztery dwa.
Aż się wierzyć nie chce, co? <laughs>
dwadzieścia sześć stopni. Tu jak wjechaliśmy, to się zmieniło powietrze, nie?
No i tak od razu rzeźko, nie?
Nareszcie.
Od razu da się jechać.
Po prostu wow. No dobra, słuchajcie kochani. Dojechaliśmy. Misja Alpy dwa tysiące dwadzieścia dwa zakończona. Z Patrysiem. Pokazałem mu co mogłem, co wiedziałem, że będzie dobre.
Przepiękna sprawa. Jak chcecie jechać w, z Alpy, to z Fabiczkiem. <laughs> Z nikim innym.
<laughs> Ja.
Zobaczycie to, co najpiękniejsze. <laughs> Także brać Fabiczka i jechać z Alpy i dać mi wcześniej znać, bo jadę z wami.
<laughs>
<laughs> Coś niesamowitego. Po prostu żal będzie odjeżdżać, no.
No, Patryś jest pierwszy raz w Alpach, tak, na motocyklu, więc to jest dla niego...
Jak mówi klasyk, to tu raz przyjechał, wróci tu za rok. Jak nic. <laughs>
Ja zapraszam serdecznie, co roku w Alpach na pewno jestem. Eee, co ja chciałem?
Haj.
Ja w zasadzie, w zasadzie to mam dość wszystkiego i na tym chyba skończymy, bo nie.
A jeszcze mamy półtorej tysiąca kilometrów do domu dzisiaj. <laughs>
Tak, jeszcze w nocy będziemy jechać na chatę, zaraz pakujemy sprzęty, ale najpierw coś zjemy chyba. Jak e, w zasadzie nie mamy co do jedzenia.
Zostały jakieś tam kiełbaski, to wiesz.
<laughs> Ale, ale coś tam zjemy. Eee, czas chwilę odpocząć, napić się. A wam dziękuję za oglądanie, dziękuję za to, że byliście na wszystkich odcinkach. Piszcie komentarze, wpadajcie na fabiqmoto kropka p l, wpadajcie na Instagrama, na Facebooka, yy, na YouTube'a przede wszystkim. Prześlijcie film znajomym, jak wam się podobał, albo wszystkie odcinki najlepiej. Dajcie łapkę w górę i do zobaczenia na kolejnym wyjeździe i na kolejnych filmach.
Cześć. <laughs>
Piona! Miałem już nic nie nagrywać, ale jeszcze nagram. To był fantastyczny wyjazd, naprawdę. Już się przebrałem, pa-, Patryś poszedł się przebierać, a ja już jestem przebrany. O, jak wylazłem z tych ciuchów, to nawet przyjemnie. W ogóle tu wyżej po prostu jest chłodniej, no w górach. I słychać też, że tu jeżdżą, to tam na dole w ogóle, gdzie byliśmy, to też znak był taki, że jest źle, bo nie było motocykli żadnych, nie? Po prostu e, same samochody. Więc coś w tym jest. Jak nie widzicie motocyklistów, to znaczy, że Albo zabłądziliście, a jesteście motocyklistami oczywiście. Albo zabłądziliście, albo... O, teraz widać Dolomity tam w oddali. Pewnie tego nie oddaje kamera, ale, ale tam jest górę Dolomity widać. Super. No, w sumie stąd to jest dwadzieścia kilometrów czy trzydzieści. Idę, otworzę cytrynę, niech się wietrzy. E, w ogóle tak, szumi mi w głowie. E, od Patrysiowego akrapa, nie od mojego. Mój jakiś taki jest całkiem spoko, ale w ogóle trochę ten, trochę w kasku jednak te słuchawki y, troszeczkę czuję. Ucho po tylu godzinach jazdy. A, zapomniałem, kurde, muszę MyRide'a wyłączyć, bo będę miał naliczony czas postoju. A szkoda, niepotrzebnie. Ale idę, otworzę cytrynę, niech się przewietrzy, bo pewnie tam taka paruwa po całym dniu w słońcu, że ojej, no, aż bije tutaj, czuję. O, shit. Mm. Czekolada się rozpuściła i napoje. <laughs> No dobra. Idę, zjemy sobie ponczusia i będziemy zaczepiać przyczepę i ładujemy motocykle na przyczepę. Idziemy w kimę i, o... i będziemy wracać niedługo. W sensie w nocy wyjedziemy, nie wiem, o pierwszej, drugiej. Coś takiego. Zobaczymy. No, pięknie.